Go next.
Rexar kontra Król Gromu!
Full glomu.
Pogromcą bogów i królów!
No trochę drogie to rozdanko, to chyba raczej nie skorzystam, tak mi się wydaje. Dobra, to na następną turę. Trzeciej raczej tego nie odpalę. Gdzie może szybki strzał. Albo szybki strzał teraz. To wyciąga broń. To odpada. Nie no, zagramy tego.
Mała. Śmierdzi zasadzką.
Grajmy sobie tego. Następnej co najwyżej zagramy szybki strzał. I droga. Chociaż droga zagram pod broń, to bez sensu trochę. Pieczara. Not so cool. Very not.
Okrążamy.
Granie tego w tym momencie ma sens raczej ujemny. Więc graj se. Graj se, chłopku, roztropku.
Pancerz sprzedam, niewielkie ślady użytkowania.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi zasadzką.
Nie najlepszy start.
Mrówsko za mocniej kły.
Okrążamy.
W sumie... Co się stanie, jak tak zrobię?
Gotowe.
Może być. Mamy ponownie szczurzego króla na łapie.
Możemy sobie ożywić kolejnych szczurzych królów. Not so good. Chociaż w sumie nie jest tak źle. No, może poza tym. Wyrzucimy ze stołu tych dwóch typów. W następnej turze mam albo takiego z prowokacjami. Shit. W następnej turze mam spory problem do rozegrania. Jak idą przygotowania do święta? Świąt. Nie przygotowywuję się. Więc mówiąc bardzo dosłownie, to nijak. Dobra. Armia Szczurzych Króli activated. Nie obchodzicie? Nie tyle co nie obchodzimy, co jutro idziemy z Beatą do knajpy. W pierwszy dzień świąt jedziemy do moich rodziców, w drugi dzień świąt do jej rodziców, więc jedyne co mamy do zrobienia to żyć. Więc przygotowania idą no nijak. A i Beata jutro robi ciasto, więc będzie jedzone. No niestety nie zrobimy sobie seryjki. Co ja tu mogę zrobić? Zagranie tego raczej mi niewiele daje.
Tak sobie.
Ale z drugiej strony totalnie nie mam lepszego pomysłu. A jakie będzie ciasto? Jogurtowe i tort bezowy.
Dobra walka.
Rap.
Muszę ustąpić.
Rexar kontra Syrela.
Shirela.
To moja chwila.
Niech rozpoczną się łowy.
Shirela, Shirela. Trzymanie tego i tego jest bez sensu. Na kapłana takie... No może się przydać w sumie, bo to może być Shadow. Jak zostanie. Jest szczurzy król. Dobra. Czyli mamy w trzeciej to i w czwartej to. Combo activated. Shadow. Shadow. What the fuck? A, to Ketun był. Dobra. Myślałem, że to był ten ziomek, co zmienia Hero Power na Shadow A.
Wszystko, co sobie tylko wymarzysz.
Mhm. Jak masz wszystko, to sztos. Ten trok po nerfach sprawdza się w tym deku. Nic nie robi. Przynajmniej w tych grach, w których grałem. Daj broń. Daj broń i groi.
Wszystko tu takie drogie.
Wszystko tam, wszystko tu. Plombeczka. Plombeczka i grajsy. Baran bojowy Gromardy. Gromdardy. A wiesz, że Trok gra w agrodekach? Nie wiem, co powiedzieć. No ale mogę powiedzieć, że wiem. Czy my chcemy niedźwiedzia? Nie, no Klejnot Enzota, mordo. Roi.
Nie istnieje światłość bez ciemności.
Łopanie. Czemu mam takie słuchawki głośne?
KY999 Just subscribed, uszanowanie i wesołych świąt.
Dzień dobry, dzień dobry, uszanowanko. Siemanderko, elko, elko. No i dziękuję za subeczkę oczywiście. Poziomu drugiego, co warto zaznaczyć.
Ścieżka otwiera się tylko dla wybranych.
Ciężko odkrywa się dla wybranych. Wam też komentarze na Facebooku pokazują się w jakiejś chorej kolejności. Raz od góry, raz od dołu. Czy ja chcę to? Dobra, niech będzie. Jak nic ciekawszego do zrobienia nie mam. No przynajmniej mamy droga. Tu. Darnaru. Nie było mnie tu jakieś 5 lat na twoim streamku, ale dobrze widzieć, że wciąż się trzymasz wesołych. A dziękuję bardzo serdecznie.
Wszystko tu takie drogie.
Thank you very much. Wykopę cię, wykopę cię.
Światłością!
ZIOM 932 odnowił subskrypcję, witam.
Dziękuję bardzo serdecznie za odnowienie subeczka i również witam w gronie subskryberów. Siemanderunia, lalunia. Dobra, gramy se tak. No to może być coś ciekawego. Zagramy tak. Weźmiemy se to. Weźmiemy to. Damy takie. Okej, sztos. Mamy bestię. Mało istotne. On myśli, że jak se zabił tych, znaczy wyciszył te szczury, to już nie ma z nimi problemu. To boli. W każdym razie, on myśli, że jak se wyciszył te szczury, to nie ma z nimi problemu.
Przyjaciele!
Okej. Tu mam czaczę. Natomiast ja mam odnośnie tego odmienne zdanie. Jeszcze miesiąc i roczek będzie. A faktycznie.
Jeszcze daleko do końca tej bitwy.
Czas leci jak szalony.
Wybierasz różdżkę lub
Pamiętam, jakbym jeszcze niedawno miał operację. No może nie gadajmy na ten temat. Dobra, w każdym razie hopla. Hopla. Graj. Mamy szczury z powrotem na stole. Że tak powiem, szczury z powrotem w grze. Jaka będzie odpowiedź? Już w sumie królowie szczurów. Odpowiedzi nie odnotowano.
Rozkmineczka, rozkmineczka. Co tu zrobić? Jak tu zagrać? Jak to obejść? Escape i pierwsza opcja od góry. Chciałeś kiedyś typowo pracować w Blizzardzie? Dlaczego miałbym chcieć? Przepraszam, trochę mi się ziewnęło. Dlaczego miałbym chcieć pracować w Blizzardzie? Bestie! Mógłbym zagrać se to. To nie byłoby głupie. Mógłbym zagrać se to. To też by w sumie nie było głupie. Ale nie chcę robić takiego all-ina. Później mnie wyciszy, zabije i będzie przypał. Najprostszą rzeczą, jaką mogę zrobić, jest rozmnożyć se szczura. Więc se rozmnożymy szczura. Tak trochę for fun, bo to bez sensu ogólnie, ale możemy se rozmnożyć. Pytanie, czy my dokładamy w tego szczura w tym układzie? O, hafer, może być. Chyba nie dokładamy. I to jeszcze bym wymienił. No i tak tych kart jest w cholerę na tej ręce. A, może być alert. Dorzucić kolejnego szczura sensu nie ma. I tak mam 5 jednostek, 6 jednostek na stole. Mogę w plombę wjechać, bo mam drugą broń. O, to ma sens jeszcze. A co na Sylwestra robicie? Jedziemy do znajomych na domówkę. Ratować ukochane uniwersum? Rzeczywiście chciałeś pracować dla Blizzarda? No nie, no z mojej wypowiedzi wynika raczej, że nie chciałem. Czyli akurat, znaczy sama idea pracowania w Blizzardzie jest zrozumiała, bo tam każdy lubi gry, znaczy lubią może bardziej i każdy chce pracować, ale to przecież zwykłe korpo, no to się nie różni ta praca niczym szczególnym. A ja jakoś nie mam za specjalnie dużych ciągów do pracowania w korpo.
Nie wiem, zrobię se tak, zrobię se tak, zrobię se tak, zrobię se tak. Zrobię sobie również tak, może. Wymienię tego wariata jeszcze. Zagram brońkę. Graj. Ciekawe, jak wygląda praca gościa od wymyślania uniwersum. No, nie wiem. Czy ja wiem, jak się pracowało w Blizzardzie, bo no, jakby tak znam trochę ludzi z Blizzarda. I wiem, jak to wyglądało. I to w sumie no nie jest niczym specjalnym. Znaczy praca w gamingu może jest czymś faktycznie fajnym. To może i faktycznie. Ale no, nie, daleko mi do stwierdzenia, że chciałbym w Blizzardzie pracować czy coś w tym stylu.
Nawet nie zarysuję.
A więc mówisz, że masz takiego typa. Dobra, to ja przyzwę 5 obrażeń. Plomba. Poszukam może jeszcze trochę obrażeń. O, znalazłem. I robimy wjazd na bazę. Jeszcze? Teraz? I sztos. Kurde, być łysym i mieć łupież to jest smutne. Trochę.